Witam wszystkich. Dzisiaj o tej porze przyjrzymy się na spokojnie sytuacji, jaka panuje w bractwie Erie w Stanach Zjednoczonych po przejściu rekordowych opadów śniegu. Przede wszystkim skupię się dzisiaj na researchu na Twitterze pod tagiem Buffalo Blizzard 2022. Tu trzeba też zwrócić uwagę na to, że opady śniegu tam spowodowane efektem jeziora występowały już wcześniej, nie tylko 26, 27, 28 grudnia, ale też jeszcze pod koniec bodajże listopada. To taka dla tego regionu to jest taka druga śnieżyca silna, drugie uderzenie silnej zimy, ale tutaj, tak jak widać na materiałach, potężne. Widoczność praktycznie zerowa. No, widok jak z filmu Pojutrze. Praktycznie nic nie widać przy takiej widoczności. Jazda jest praktycznie niemożliwa, a drogi bardzo szybko stają się nieprzejezdne. Tu bardzo dobrze to widać, jak bardzo szybko samochody zostały zasypane przez śnieg. Ale wraz z tak silnymi opadami śniegu, które spowodowały paraliż, też oczywiście ludzka natura się pojawiła. Pojawiło się też bardzo dużo informacji o grabieżach, grabieżach sklepów, a o tym będzie też tam za chwilę niżej.
I'm gonna say the snow on my street is at least 3 feet deep. I thought I'd be able to walk to the corner to see what it is. It's not gonna happen. I thought I could follow the snow drift. I got stopped halfway down.
Potężna zaspa praktycznie
I'm about to take my hat.
na całym chodniku.
So.
Bardzo dużej ilości śniegu. A to jest jedyna słuszna metoda
That thing drops off of there. Wow.
przestawiania samochodów za pomocą
You got it? Yeah.
ciężkiego sprzętu, żeby wydostać je z zasp i wyczyścić drogę.
Where is he gonna bring it? Wow. Is that an Amherst cop coming? Yeah.
Ogląda się to wręcz abstrakcyjnie.
Now where's he gonna go? Should he back up? You got it? Yeah. Holy shit.
Jeszcze raz początek można zobaczyć, jak podbiera samochód i go unosi do góry.
He's going for it. If that thing drops off of there. Wow.
No wygląda to, powiem szczerze, niesamowicie. A to jest to właśnie, o czym mówiłem, czyli te słynne grabieże, które również się pojawiły. Z racji tego, że służby nie mogły dojechać na miejsce z powodu zamieci, pojawiły się osoby, które zrobiły sobie święta w trochę inny sposób. Te materiały będą się przebijać, ale zobaczmy, jak to wygląda. Ale śniegu. Jest dobre ponad 2 metry, 2,5. 3. No to znów na kamerze nagrane, jak ktoś się poczęstował telewizorem ze sklepu. Oczywiście nikt sobie nic z tego nie robił, bo no, służby były sparaliżowane. A tutaj ktoś podnosi dach. Znaczy podnosi, chce otworzyć garaż i wyjechać samochodem. No i mamy prawie zaspę dwumetrową, więc będzie to dość trudne.
I teraz pytanie podstawowe. Co się w ogóle tam zadziało, bo padało praktycznie w całych południowych, centralnych Stanach Zjednoczonych, natomiast najtrudniejsza sytuacja była w hrabstwie Erie. Warto przyjrzeć się w ogóle położeniu tego regionu i tego miasta głównego, czyli miasta Buffalo. Ono znajduje się tu, w tym miejscu. To jest to miasto i to jest Erie. No i jezioro o tej samej nazwie. I to jezioro było przyczyną tego całego zamieszania, bo wystąpił bardzo silny efekt jeziora związany z cyrkulacją, która spowodowała właśnie tą napór tych bardzo chłodnych mas powietrza, które były chłodniejsze od tafli wody i powstanie bardzo dużej ilości chmur, które przemieszczały się w kierunku tego miasta i tu powodowały silne opady śniegu. Teraz już jesteśmy praktycznie po tym całym zjawisku. Ja sobie cofnę jeszcze 12 godzin, kiedy ten niż nurkujący był bliżej jezior. I on tutaj sobie jest. I on się przemieszcza na wschód. I cyrkulacja, która wystąpiła, powodowała, że wiatr wiał właśnie od zachodu na wschód, czyli od strony Michigan w stronę właśnie stanu Nowy Jork i napędzała te chmury w stronę miasta Buffalo. Dlatego tutaj w tej linii te opady były najsilniejsze. Jest możliwość podejrzenia tego chociażby na jakichś mapach satelitarnych z ostatnich dni. Ja sobie tutaj otworzę EOSDIS, standardowo moja ulubiona. Może 26 grudnia, bo wtedy bardzo mocno właśnie tam padało. I mamy zasnute chmurami jeziora. Buffalo jest zupełnie niewidoczne, ale na tym jeziorze widać bardzo mocno właśnie ten efekt jeziora. Widać, jak tutaj w tym momencie chmury tutaj zaczynają się tworzyć, a tu jest ich coraz więcej. Widać po prostu, jak woda paruje, jak oddaje tą parę wodną.
I one przemieszczały się na wschód, czyli w tym kierunku takim gęstym pasem, on jest widoczny tutaj. I tutaj oddawały śnieg w postaci opadów, padawał intensywnie i przemieszczały się dalej na wschód, wytracając tutaj już możliwość opadów w tym momencie gdzieś. Czyli zobaczcie, jak bardzo duży obszar obejmowały te chmury. Właśnie z tego spowodowane tym efektem jeziora. 25 grudnia ten chłód, to chłodne powietrze dotarło aż tutaj do Zatoki Meksykańskiej, tutaj w tym miejscu. I również tutaj takim pasem też wbiło się nad Ocean Atlantycki, który też jest cieplejszy i w którym ten efekt również wystąpił. Tak jak tutaj możemy się przyjrzeć, gdzie tworzą się chmury i w którym kierunku się przemieszczają. Tak samo i tutaj mamy bardzo podobnie. Chmury tworzą się nad cieplejszymi wodami Oceanu Atlantyckiego i przemieszczają się w kierunku wschodnim, a następnie zaciągane są na północny wschód nad Nową Szkocję. Więc tak wyglądał ten efekt jeziora, który też przyczynił się do bardzo trudnej sytuacji, szczególnie tutaj. A to, co też tutaj widzimy, to białe to jest miejsce, gdzie padał śnieg. Miejsce, gdzie pokrywa śnieżna 25 grudnia się utrzymywała, więc bardzo mocno wbiły się chmury z opadami śniegu na południe i południowy wschód Stanów Zjednoczonych. Okej, dobra. No to mamy tutaj na tą chwilę wszystko. Dajcie znać, czy taka forma materiału Wam się podoba. Jeśli tak, kciuk w górę, jeśli nie, kciuk w dół i dajcie znać, co by można było tutaj zmienić. Ja w tym momencie kończę. Pozdrawiam. Cześć.